Cześć. Obiecałem Wam filmik imigracyjny na temat zielonej karty, który miałem nagrać po powrocie. I oto on. Ostatecznie zdecydowałem się zrobić wersję, bo jakby zbiłem się z myślami, jaką wersję zrobić. Czy zrobić wersję taką bardziej osobistą, motywacyjną, czy zrobić bardziej, tak, bardziej taką wersję pełną szczegółów, czy robić, zrobić wersję właśnie taką bardziej po łebkach, ogólną, prostszą. I zdecydowałem, że pójdę na łatwiznę. Zrobię na szybko wersję tego, co ja wiem na ten temat. Takie tylko świadectwo, że właściwie na czym to polega? Otóż ten filmik będzie o sponsoringu na zieloną kartę jako kierowca zawodowy w Stanach Zjednoczonych. Powiem tylko parę, parę, parę takich ogółów i skieruję Was do źródeł. To nie będzie filmik, który będzie jakiś bardziej osobisty, motywacyjny, przepełniony detalami. Raczej zdecydowałem się na wersję taką, żeby zrobić filmik, który jest ogólny, po łebkach, szybki i daje tylko takie ogólne informacje, świadectwo tego, że ten proces działa. I co? Mam nadzieję, że uda mi się też yy, w przyszłości coś innego pokazać Wam w tej kwestii na tym kanale. W każdym bądź razie sponsorowałem się jako kierowca zawodowy i na tej podstawie dostałem zieloną kartę, czyli uprawnienie do tego, aby przebywać i pracować legalnie na terenie Stanów Zjednoczonych. Cały proces zajął mi około dwa lata. Koszt całkowity, miałem to sprawdzić, ale już nie będę, strzelam pi razy drzwi dwanaście tysięcy dolarów, coś takiego. Proces prowadzony był, ja go rozpocząłem, moja sytuacja jest troszeczkę inna niż przeciętnego ciebie, przeciętnego Polaka, który będzie przyjeżdżał z Europy lub, ze, lub z Polski, będzie się sponsorował z kraju. Powiedzmy, ja sponsorowałem się będąc tutaj, aczkolwiek w mojej sytuacji i tak, i tak musiałem wyjechać do kraju i odbyć wizytę w ambasadzie oraz badania lekarskie w Polsce po to, aby ten proces jakby zamknąć. Z tym, że chciałem zaznaczyć, że moja sytuacja imigracyjna była, jest troszeczkę, była troszeczkę inna. To nie jest typowa sytuacja, z którą prawdopodobnie ty będziesz miał do czynienia jako przeciętny człowiek, który chce tutaj przyjechać i zaczął sponsoring lub jest w jego trakcie, lub myśli o rozpoczęciu. Ty będziesz prawdopodobnie wszystko, ty będziesz wszystko załatwiał w Polsce, ty będziesz wszystko załatwiał w kraju, nie musisz przyjeżdżać tutaj do Stanów. To ja na zasadzie wyjątku musiałem wyjechać do Polski.
Ale to nie o tym, to jest, to nie jest główne przesłanie tego filmu. Chcę wam powiedzieć, z jaką z jaką kancelarią prawniczą współpracowałem. Otóż z jednej strony to zrobię im taką po prostu reklamę. Ja nie mam jakichś żadnych afiliacji, nie mam żadnego związku finansowego z tą, aplika- z tą kancelarią. Po prostu uważam, że oni zrobili dobrą robotę, świetnie poprowadzili moją sprawę i moja sprawa zakończyła się pomyślnie i ja w związku z tym w ramach jakby takiej wdzięczności, którą wyraziłem już w pieniądzu wcześniej oczywiście, to powiem, zrobię im reklamę, powiem, z jakiej kancelarii korzystałem. Pod spodem na dole napiszę dane kontaktowe, informacje na temat tejże kancelarii. I, i tyle. To tak się nazywa ta inform- tak się nazywa ta kancelaria, kancelaria, z którą ja pracowałem. To jest Kurczaba and Associates. To jest znana kancelaria polska zajmująca się obsługą imigracyjną, ale nie tylko Polaków oraz innych ludzi. Generalnie rzecz biorąc, zacząłem z nimi współpracę około dwa i pół roku temu. Teraz jest lipiec dwa tysiące dziewiętnasty. Rozpocząłem sponsoring z nimi. Jest to kancelaria, w której wszystko można załatwić po polsku. Dogadasz się do polsku, po polsku. Główny yy, dowodzący całej operacji, pan Kurczaba, również mówi po polsku, choć jest on Polakiem urodzonym w Stanach, jak rozumiem. Natomiast nasze sprawy, sprawy kierowców, yy, głównie prowadzić będzie pani Ewa. Pani Ewa jest bardzo profesjonalną i bardzo pogodną osobą, bardzo miłą w, w obejściu i muszę wyrazić tylko, mam same superlatywy do powiedzenia na temat współpracy z nią. Bardzo fajnie mi się z nią rozmawiało, fajnie to było wszystko jasne, wytłumaczone. Fajnie, bardzo mi się podobało profesjonalne podejście do mnie. Bardzo mi się podobało, że bardzo szybko odpowiadała na wszelkiego rodzaju wiadomości, pytania, wątpliwości, jakie miałem, a nieraz miałem głupie pytania, dużo pytań. I czułem się po prostu w dobrych rękach, tak to można określić. Dlatego Pani Ewo dziękuję bardzo serdecznie za dobrą robotę i mam nadzieję, że również wielu z Was, którzy korzystają z tej, z usług tej kancelarii, będzie miało podobne zdanie na temat ich serwisu. Więc sam koszt około dwunastu, nie pamiętam, nie trzymajcie mnie za słowo, czy to było dwanaście, czy trzynaście, czy jedenaście, to było coś około dwunastu z tego co pamiętam. Koszt rozłożony jest na y, przestrzeni tych dwóch lat. I o szczegółowe, to jest to, co ważne chcę powiedzieć. Nie będę tutaj y, szczegółów mm, prezentował w tym filmiku. Raczej skieruję Was do źródła, które wydaje się mieć dane bardzo szczegółowe, na bieżąco od ludzi, którzy ten proces przechodzą lub przeszli. Mówię tutaj w szczególności o grupie na Facebooku, która nazywa się, mm, zerknę, Zawsze zapominam, aczkolwiek to są chłopaki, których ja wspieram, że się tak wyrażę. Popieram to, co oni działają. Polscy kierowcy ciężarówek sponsorowani do U S A. Tam musisz dostać zaproszenie, żebyś do tej grupy dostać, ale generalnie, jak rozumiem, to są ludzie, którzy są tym zainteresowani, którzy przeszli, zwłaszcza taki gościu Łukasz. On fajnie postuje. To jest chłopak, który przyjechał tutaj niedawno i sponsoruje się w nie tej samej firmie, w której ja się sponsorowałem. W firmie obok, że się tak wyrażę. I fajnie to wszystko jest udokumentowane. To jest taka grupa supportu. Jak ktoś ma jakieś pytania, dostańcie się do tej grupy. Z tego co... Nie monitoruję tego na bieżąco, jak, ale jak rozumiem, to jest fajny taki support, żeby dowiedzieć się podstawowych rzeczy. Pomaga to tym wszystkim. I tam właśnie skieruję Was do tej grupy o szczegółowe pytania, informacje na bieżąco, bo również przecież te mm, dane, o których ja, które mm, kwoty na przykład, to są rzeczy płynne, które się zmieniają z biegiem czasu, dlatego ta kwota, którą ja podałem, może nie być akurat aktualna, bo sam nie wiem, kiedy ten filmik obejrzysz, co nie? Więc to jest yy, jedna sprawa, którą chciałem poruszyć. To będzie dobre źródło informacji szczegółowych na temat tej kwestii. I też również będzie to informacja podawana z punktu widzenia kierowcy właśnie będącego w Polsce. Moja sytuacja, tak jak mówię, była odrobinę inna. Cały proces zajął mi dwa lata, około dwóch lat. Mniej więcej dwa lata. Oczekiwanie, nie będę mówił tutaj o szczegółach związanymi, związanych z tym, że musisz przejść. No, gromadzić musisz całą teczkę papierów. Związane to jest z potrzebami formalnymi. <clears throat> Szereg zdjęć, paszport oczywiście trzeba posiadać, tego typu rzeczy jak również badania, szczepionki, to wszystko w Polsce się przechodzi, bo nie wpuszczą cię do, tutaj do kraju, jeżeli nie będziesz miał odpowiednich badań lekarskich. I sama wizyta, mogę powiedzieć właściwie to, co może być wartościowe, bo te wszystkie szczegóły są do, do, do znalezienia w internecie lub w tej grupie, lub bezpośrednio kontaktując się z samą kancelarią, którą ja polecam. Natomiast chcę powiedzieć, że już będąc tutaj na lotnisku, dostajesz plik, całą teczkę zasilowanych, zapieczętowanych dokumentów z Polski, z ambasady i ją przedstawiasz urzędnikowi na granicy, który cię wpuszcza. Na Chicago, nie wiem, gdzie będziesz dokładnie jechał, na jakie lotnisko, ale generalnie podejrzewam, że wygląda to wszędzie podobnie. Jest specjalna sekcja lotniska wydzielona dla ludzi, którzy otrzymują wizy imigracyjne. Wchodzi się tam do takiego pomieszczenia i tam jeszcze jest procedura, która po przejściu security, po przejściu tego gate'u z urzędnikiem celnym, tam jeszcze ma, masz takie jakby, trzeba posiedzieć, spotkanie, rejestrację, mogę to w ten sposób określić.
yy, gdzie wprowadzają wszystkie twoje dane, weryfikują, sprawdzają teczkę, także dodatkowo można się na to przyzwyczaić, nie ma się czym denerwować, nie ma się czym stresować, że cała ta procedura pierwszego wjazdu do Stanów, ona może być odrobinkę dłuższa niż normalnie i bardziej sformalizowana, ale wszystko jest w porządku. Sam proces y, działa, chcę być tego świadkiem, jestem tego świadkiem, że w mojej sytuacji, która, sytuacji migracyjnej, która była trudniejsza niż przeciętnego człowieka, jeżeli jesteś zwykłym kierowcą, który posiada doświadczenie zawodowe i spełnia te podstawowe wymogi, nie, nie powinieneś mieć, wydaje mi się, żadnych problemów na to, aby tutaj wjechać i dostać to, co chcesz dostać. Ze względu na to, tak sądzę, że moja sytuacja, która była w zasadzie trudniejsza, i tak, i tak y, pozwoliła mi na to, aby dostać tą zieloną kartę. Dlatego mam zaufanie do tej kancelarii. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa to jest jednak tak, taka, że na temat tej kancelarii są opinie w internecie różne. To nie jest moja sprawa, ja się nie znam na tych sprawach. Rozumiem, że ludzie różnie postrzegają rzeczy i mają różne opinie na temat różnych rzeczy i na temat tej kancelarii. Chcę tylko powiedzieć, że to jest twoja odpowiedzialność na to, aby podjąć decyzję, czy się decydujesz na usługi z tej kancelarii, czy z innej kancelarii, czy się decydujesz w ogóle na rozpoczęcie takiego procesu, czy nie. Nie obwiniaj, raczej chcę powiedzieć, żeby nikogo innego za to nie obwiniać, tylko brać odpowiedzialność za swoje czyny i brać także pod uwagę tą możliwość, że nie ma gwarancji. To nie jest... To jest rzeczywistość, to jest życie. To nie jest gwarantowany proces. Teoretycznie rzecz biorąc, coś tam może się zdarzyć, ale praktycznie rzecz biorąc, podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans jest na to, że to jest proces, który się zakończy pomyślnie, jeżeli go rozpoczniesz. Rozumiem, że jest to duża mm, inwestycja finansowa dla kogoś, kto zarabia w złotówkach i żyje w kraju. To nie są pieniądze, które można wydać lekką ręką, aczkolwiek warto rozważyć, jeżeli jesteś zainteresowany tematem, warto sobie usiąść na tyłku, czarno na białym na kartce napisać potencjał zarobkowy, koszta życia w Stanach yy, i w tym kontekście rozpatrzyć ewentualne koszta tej całej procedury, żeby podjąć decyzję, czy to jest w ogóle coś, co się opłaca, coś, czym jesteś zainteresowany, czy nie. Ja z swojej strony też mogę powiedzieć, że często piszecie do mnie, często jak często, piszecie do mnie raz na jakiś czas z prośbą o informacje szczegółowe. Po, powiem szczerze, że choćbym chciał, to nawet nie mam czasu, żeby się zajmować wszystkim, żeby konkretnie, szczegółowo wszystkim odpowiadać. Z grubsza z przyjemnością mogę podać informacje, ale wydaje mi się, że jednak obowiązek znalezienia konkretów spoczywa na tobie, na tym, który jest zainteresowany tym procesem. Musisz wykonać swoją robotę, nikt za ciebie tej roboty nie zrobi. Musisz ty zorganizować te pieniądze, musisz włożyć w to wysiłek i ja to bardzo jakby polecam, aby mieć takie podejście, żeby samemu robotę odrabiać, samemu robotę robić, po to, aby jakby mieć poczucie, żeby zrozumienia, co kiedy ma się stać, co na jakim etapie będzie się dziać i żeby rozumieć ten proces lepiej, żeby nie być takim wystraszonym. I w kontekście tego chcę jeszcze powiedzieć, że jak rozważasz rozpoczęcie tego procesu, to ponieważ proces zajmie powiedzmy około dwa lata, mniej więcej, to sugeruję, aby uczyć się angielskiego w tym czasie i wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo istotne, bardzo pomocne, bo sam, sam fakt, że po przybyciu tutaj do kraju, do U S A, będziesz musiał zdawać prawo jazdy zawodowe na ciężarówkę, więc będziesz musiał przejść przez tą procedurę nauki, prawdopodobnie w jakiejś szkole, zdania testów, najpierw na zwykłe prawo jazdy, a potem na prawo jazdy zawodowe, więc samo to zmuszać cię będzie do tego, abyś po-, posługiwał się językiem w jakimś tam stopniu, przynajmniej minimalnej komunikacji. Natomiast ja osobiście polecam raczej mieć taką postawę, aby nie spoczywać tylko i wyłącznie na minimum, tylko żeby zainwestować w ten język, aby osiągnąć przynajmniej powiedzmy średni poziom komunikacji, po to, aby po prostu lepiej funkcjonować w tym kraju, żeby łatwiej ci się pracowało, żebyś czuł się bezpiecznie, bo różne sytuacje zdarzają się w życiu zawodowym kierowcy, w zależności też w jakim charakterze będziesz pracował, jaką pracę będziesz wykonywał, czy będziesz pracował w polskiej firmie, czy w firmie amerykańskiej, może to być prostsze lub łatwiejsze funkcjonowanie bez języka. W każdym bądź razie nie mam co do tego wątpliwości, że znajomość języka przynajmniej na poziomie średnim, zaawansowanym jest dużym atutem i jest to w moim poczuciu coś absolutnie podstawowego, o co powinno się zatroszczyć. Wydaje mi się, że jeżeli już masz na tyle dyscypliny, masz na tyle zorganizowania, masz na tyle chęci i zapału, aby ogarnąć pieniądze, ogarnąć prawnika, ogarnąć cały ten proces, czekać, spełnić wszystkie wymogi i zainwestować czas, bo cały proces będzie trwał dwa lata, to również nie jest wielkim poświęceniem, aby dodać do tego jeszcze jeden filar potrzebny do sukcesu całej operacji, czyli naukę języka. Język sam w sobie jest prosty i gorąco zachęcam, żeby po prostu to zrobić i tyle. To chyba tyle z mojej strony na tę chwilę. Jeśli macie jakieś pytania, to zachęcam właśnie do bezpośredniego kontaktu z prawnikiem. Wiem, że prawnik jest właściwie prawdopodobnie zawalony robotą, jeżeli chodzi o te konkretne sprawy. Nie jest łatwo z samą panią Ewą się skontaktować. Często jest tak, że łatwiej jest znaleźć kontakt poprzez daną firmę, jeżeli znajdziesz sobie już firmę, która cię będzie sponsorowała. Firma z reguły ma dział lub osobę wydzieloną do tego, aby zajmować się sponsoringiem, tematem sponsoringu. Wówczas informację łatwiej może dostać bezpośredni kontakt z prawnikiem właśnie przez ową firmę, przez ową osobę. To jest taki pomysł, który mam, bo wiem, że nie zawsze łatwo od razu y, złapać kontakt z prawnikiem, ze względu na to, że tak jak mówię, To ten proces staje się coraz bardziej popularny, biorąc pod uwagę po prostu zasięg zarobków, porównanie zarobków do, do tego, co jest w Europie czy w Polsce i mm, co tu dużo gadać, jest tu was coraz więcej chyba. Dobra, tak czy inaczej, to ja myślę, że wszystko powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Życzę powodzenia. Z mojego punktu widzenia mogę powiedzieć, że warto. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że dociągnąłem tę sprawę do końca. Jestem bardzo zadowolony, że skorzystałem z tej, z tej e, firmy prawniczej, z której, z kancelarii, z której skorzystałem. Są inne na rynku do wyboru, jest cały szereg do wyboru, firm transportowych również. Sam sponsoring y, na kierowcę wcale nie jest zagadnieniem egzotycznym. Zasadniczo jest wiele firm, które, które byłyby chętnych. Ja osobiście na przykład nawet w tej firmie, co pracowałem poprzednio, przed jeszcze tą firmą, w której obecnie jestem zatrudniony, oni również chcieli mnie sponsorować, więc jeśli masz taką sytuację, to możesz wybierać. Właściwie można powiedzieć, z której firmie chcesz się sponsorować, z jaką by byłoby ci po prostu lepiej. Także jeszcze raz powtarzam, zachęcam kogoś, kto jest na tyle dojrzały i dobrze zorganizowany i zdecydowany i ma siłę woli, ma cierpliwość i środki do tego, aby ten proces rozpocząć, bo wydaje mi się, że jakby planując swoje życie w, w horyzoncie kilkuletnim, pięcio- czy dziesięcioletnim, to z punktu widzenia przynajmniej ekonomicznego taki ruch jest intratny. Jak to się odbija na <laughs> sprawach osobistych lub y, rodzinnych, to jest zupełnie inna kwestia, ale to nie są moje problemy, to są jakby indywidualne sprawy każdego z Was, który rozważa proces sponsoringu. To ja się chyba już teraz zamknę i życzę miłego dnia. Powodzenia. I jeszcze jedno. Pamiętajcie proszę, że ten film nagrywany jest w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego. Informacje w nim zawarte są jakby odzwierciedlają bieżący stan prawny. Nie wiem, kiedy ten filmik będziesz oglądał, więc bierz poprawkę na to, że informacje w nim zawarte mogą być już nie, nieaktualne lub przynajmniej aktualne jedynie częściowo, więc na tobie spoczywa odpowiedzialność, aby zweryfikować w zasadzie wszystko to, co ja mówię. To, co ja mówię, jest tylko jakby świadectwem mojego osobistego doświadczenia, przejścia przez ten proces i służę pomocą, zapewniając ci właśnie takie ogólniki, szczegóły. Ja nie jestem gościu od szczegółów.
A tak w zasadzie, a tak wyglądał. Czy ja powinienem to pokazywać? Chyba nie. Sama zielona karta, to pokażę tylko tego. Ona nawet przychodzi w takim... Ona przychodzi nawet w takim plast, papierowym case'ie, opakowaniu. Tutaj jest napisane, że to niby to ma chronić swoją zieloną kartę przed włamaniem się wire, w drogą radiową do, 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 i używanie twojej zielonej karty i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy ten papier akurat to robi, ale jest taki cały szereg y, śmiesznostek związanych y, z dokumentacją w Stanach Zjednoczonych. To jest właśnie, wydaje mi się, jedno z nich. W każdym bądź razie plastik taki bardzo ułatwia życie. I w tym kontekście mogę powiedzieć, nie przyjeżdżaj do Ameryki, jeżeli nie myślisz o tym, aby się tutaj w jakiś sposób zalegalizować, żeby mieć normalne życie. To już nie te czasy, aby funkcjonować tutaj nielegalnie. Można to dalej robić, ale jest to utrudnione. I nie dość, że jest to utrudnione, to jest to na dodatek utrudniane coraz bardziej. Administracja Trumpa za pierwszej kadencji, spodziewam się, że może będzie nawet druga, nie ułatwia życia, życia takim ludziom, dlatego pomysł sponsoringu, przyjazdu tutaj jako kierowca jest dobrym pomysłem, ponieważ gwarantuje ci w miarę normalne funkcjonowanie. A w perspektywie akumulacji pięciu lat pobytu w Stanach Zjednoczonych właściwie jesteś, yy, kwalifikujesz się na obywatelstwo i wówczas jesteś na innym statusie niż rezydent permanentny, którego status jest jednak w dalszym ciągu w jakimś tam stopniu niepewny, prawda? Nie jesteś na tym samym poziomie jak obywatel amerykański. Także chyba tyle mam do powiedzenia. Czy ja to nagrywam w ogóle? Chyba tak. Co, y, c, y, y, to nie. To, że to szczegóły, to tego nie będę mówił, że szczegóły. Ha, powiem, że powiem jeszcze tak, złapię najpierw ostrość. Powiem jeszcze, że jakby polskie firmy się za, zainteresowały tą tematyką mniej więcej w tym czasie, jak ja zacząłem sponsoring i jakby troszeczkę nagłośniłem go w, w YouTubie. W związku z tym jest was coraz więcej, aczkolwiek i w związku z tym dochodzą mi różne historie na temat, jak to właściwie wygląda z tymi kierowcami, co przyjeżdżają z Europy. Chciałem zauważyć, że y, ktoś, kto się decyduje na to, y, też powinien mieć świadomość tego, że to jest inny kraj. Pomimo tego, że to jest dalej ta sama kultura, powiedzmy łacińska, judeo-chrześcijańska, to jednak jest to kraj, w którym życie wygląda troszeczkę inaczej i toczy się troszeczkę inaczej. Jest, jest inny stosunek do pracy, inna kultura pracy niż w Europie i może być szok, może to za dużo powiedziane, ale może być yy, inaczej niż się spodziewasz, inaczej niż się, niż, niż jesteś przekonany, że będzie. Odzwierciedlenie, twój obraz Ameryki, prawdopodobnie kształtowany w dużym stopniu przez jakieś obrazy popkulturowe, telewizję, radio, muzykę i tak dalej, jest prawdopodobnie troszkę inny w rzeczywistości. Miej to na uwadze, żeby być po prostu otwartym, jak tutaj przyjeżdżasz i spodziewać się niespodziewanego. Aczkolwiek nie chcę, żeby to brzmiało jako jakieś straszenie kogokolwiek. Nic, nic poza tym. Mam jedynie na myśli, że często bywa tak, że spodziewamy się czegoś innego, a rzeczywistość wygląda inaczej, potem jesteśmy zawiedzeni. Myślę, że z biegiem czasu, z perspektywy lat można patrzeć na inność jako coś niekoniecznie gorszego lub lepszego, tylko jako coś po prostu do wyboru. Co nie? I tyle. Jest tutaj dobrze, tyle mogę powiedzieć.